Mamy niedzielę wieczór. Postanowiłem, skoro i tak jestem koło Google'a, że nagram, jak wygląda główna siedziba Google'a, gdy nie jest tutaj tak tłoczno. Tutaj mamy Google Bike'i, tam jest park. Po lewej stronie, nie wiem, czy będzie widoczny stąd. Chyba nie. A być może. Tam jest amfiteatr. Nie. O, jest, widać. Widać czubki takich białych stożków. To jest amfiteatr i tam będzie się odbywać tegoroczny Google I/O. Za 2 tygodnie, za niecałe 3 tygodnie. I tak, po prawej stronie, o ile się nie mylę, to jest tutaj jest chyba development Google, przeglądarki, nie przeglądarki, wyszukiwarki Google i chyba również Chrome. Tutaj po lewej stronie nie jestem pewny. Wiem, że tam jest napis G Store, ale to wcale nie oznacza, że to jest Google Store tutaj. Choć być może implementują to tutaj ludzie.
Executive entrance that I can go. There's an executive entrance that I can.
I tak, naprzeciwko nas znajduje się jedna restauracja. Głównie azjatyckie jedzenie jest tam, ale jest całkiem smaczne. A tutaj jest główna restauracja po prawej stronie Google'a, nazywa się Charlie's. Po pierwszym szefie kuchni Google'a Mountain View odziedziczyła tą nazwę. Jest tutaj bardzo dużo różnych kuchni do wyboru. Jest to dosyć niezdrowa restauracja, no może nie aż tak niezdrowa, ale nie jest to jakieś zdrowe jedzenie serwowane. Jednak uwielbiam stąd grillowanego kurczaka. Pierś z kurczaka. Tutaj jest również budynek Chrome, jeśli dobrze pamiętam. Przeglądarki. Po lewej stronie na rogu jest świetna sandwichownia. Naprawdę kanapki mają niesamowite. Tutaj przed nami T-Rex. O, zejdę ze ścieżki rowerowej. Po prawej stronie mamy dosyć dużą siłownię.
Miejsce do siatkówki. I tak, prawdopodobnie w tym budynku, numer 41, ale nie jestem pewny. A nie, przepraszam, nie w tym budynku. W tym budynku nie wiem, co jest. Po prawej. A, tutaj jest Google Play, czyli tutaj jest sklep Google'a, okej. Po lewej stronie nie wiem, ale tutaj robiłem w piątek pranie i dalej w budynek się nie zapuszczałem. Tutaj czasami jeszcze stoją samochody, takie jak na przykład ten, takie autobusy można powiedzieć. I jest tutaj i fryzjer, no to jest akurat fryzjer. Fryzjer, ale również jakieś inne kanapki, sandwicze, o, kanapki, sandwicze to samo i inne potrawy, często hinduskie i takie, które można zabrać do domu. Teraz tutaj przechodząc przez ten most, zobaczymy budynek, w którym siedzi Larry Page. Larry Page jest CEO całego Alfabetu. Jeśli ktoś nie wie, co to jest Alphabet, zachęcam do przejrzenia Wikipedii. Czyli to jest szef Google'a i wszystkiego Naslabu, wszystkich dzieci. I tak, nie chce mi się już tam iść. Tu są dwa budynki po prawej i po lewej stronie. Po prawej stronie jest ta słynna zjeżdżalnia Google'a. Kiedyś będziemy musieli się tam wybrać i filmik nagrać. I to jest taki główna siedziba Google'a, to gdzie się tutaj przeszliśmy. Ogólnie Google się rozciąga aż chyba do Palo Alto, tak mi się wydaje. Na pewno przez całe Mountain View, na szerokość Mountain View i jeszcze zahacza do Sunnyvale. Także jest naprawdę na ogromnym obszarze. A tutaj mamy, chyba to są panele słoneczne, a może nie. Na niektórych parkingach znajdują się panele słoneczne, z których można sobie samochody ładować. I z tego co kojarzę, to samochody elektryczne mogą ładować na parkingach w Google za darmo energię.
I tak, to by było na tyle. Niestety w większości miejsc w budynkach nie można nagrywać ani fotografować. Więc to by było na tyle. Idę sobie wziąć coś do picia. Bo jakiegoś Red Bulla, bo pić mi się chce. I kończę.